Stowarzyszenie Osób Represjonowanych w stanie wojennych zaprasza mieszkańców zainteresowanych najnowszą historią kraju, opowiadaną z perspektywy osób uczestniczących w tych wydarzeniach czynnie i związanych z tym terenem, na jutrzejsze spotkanie do Miejskiego Centrum Kultury na godzinę 18.
Taka lekcja historii, bo będzie sporo ludzi, którzy wtedy działali, sporo działaczy i ludzi, którzy o tą wolność walczyli. I warto byłoby posłuchać, warto byłoby zobaczyć, jak to się odbywało. Na pewno będzie to jakieś emocjonujące spotkanie i emocjonalnie będzie można je przeżyć.
Podczas spotkania promowana będzie kolejna książka autorstwa doktora Dariusza Roguta Orła WROna nie pokona.
Jest to kolejne wydawnictwo zrobione przez Stowarzyszenie Osób Represjonowanych w Stanie Wojennym pod redakcją pana Dariusza Roguta z Uniwersytetu w Piotrkowie Trybunalskim. Kolejna książka traktująca o działaczach, o działaniach zmierzających do uzyskania wolności, która była sfinalizowana w 1989 roku wyborami 4 czerwca i właśnie z tego to powodu jutrzejsze spotkanie się odbywa, takie historyczne, przypominające o tym wolnościowym zrywie Solidarności.
Wstęp na spotkanie w sali koncertowej MCK jest wolny.